Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Właściwie dzisiaj, dzisiaj będzie dodatek do dania, bo nadszedł czas na ciastka korzenne, więc przygotuję dzisiaj domową przyprawę korzenną z wykorzystaniem tego moździerza. Zmiażdżę w nim przyprawę i w całym domu, w całej kuchni za chwileczkę będzie pachniało naprawdę znakomicie. Teraz jeśli chodzi o samą przyprawę korzenną, bardzo chętnie robię ją sama w domu, nie korzystam z kupnych przypraw, czy czasami korzystam, ale w miażdżącej większości przypadków robię jednak własną domową, bo aromat takich zmiażdżonych przypraw jest po prostu nie do, nie do zastąpienia i żadna gotowa kupna przyprawa, która już troszkę leżakuje, nawet przechowywana w odpowiednich warunkach, nie jest w stanie tego aromatu oddać. Ja mam do przypraw korzennych bardzo swobodne podejście, nie mam jakiegoś jednego ulubionego przepisu, który cały czas y, stosuję. Biorę po prostu te przyprawy, które znam i które mam sprawdzone i w dowolnych proporcjach miażdżę je w moździerzu, więc za każdym razem zarówno ciasto korzenne, jak i ciastka korzenne, jak i dania z wykorzystaniem tej przyprawy wychodzą nieco inaczej. Dzisiaj podam powiedzmy jedną takich z bardziej moich ulubionych mieszanek, którą stosuję właśnie do ciastek korzennych, które pokażę w kolejnym filmiku, ale naprawdę bawcie się przyprawami korzennymi, ich smak i aromat jest naprawdę niezrównany i można wykorzystywać do wielu dań i do wielu przepisów. Yy, przepis i składniki oraz kilka yy, wariantów yy, mieszanek podam w przepisie na blogu w w w kropka skutecznie kropka t v, a właściwie gotuj kropka skutecznie kropka t v. A teraz po tym trochę przydługim wstępie zapraszam do filmiku, w którym bardzo szybko przygotuję domową przyprawę korzenną, pyszną i aromatyczną. Zapraszam. Tak jak wspomniałam wcześniej, do tej konkretnej przyprawy, do ciastek korzennych mam takie dość swobodne podejście. Dzięki temu ciastka za każdym razem wychodzą nieco inne, ale o przyjemnym, intensywnym, korzennym aromacie. Do moździerza dodaję kolejno przyprawy: laskę cynamonu, pół łyżeczki kulek ziela angielskiego, mniej więcej dziesięć kulek. Moje kulki są takie dość duże, dlatego przeliczam to na łyżeczki. Mniej więcej jedną czwartą, jedną piątą łyżeczki kulek czarnego pieprzu, znowu około dziesięciu. Teraz goździki, ich daję dużo, bo jedną taką dość czubatą łyżeczkę. Gałka muszkatołowa, najlepsza byłaby taka świeżo tarta. Niestety zużyłam wczoraj całą do piernika, więc wezmę taką już startą, mniej więcej jedna trzecia łyżeczki. I pół łyżeczki suszonego imbiru. Świeżego tutaj oczywiście nie daję. I teraz tak, czasami dodaję tutaj także gwiazdkę anyżu oraz kilka ziaren kardamonu. W dzisiejszej wersji nie daję, nie zależy mi na tych smakach w moich ciastkach, ale wspominam o takiej możliwości. I ziarna można uprzednio podprażyć na patelni, dzięki temu ich aromat będzie bardziej intensywny. Do ciasteczek tego nie robię, ale do pierników zawsze tak. I teraz wszystkie przyprawy trzeba starannie zmiażdżyć. Żeby zmiażdżyć cynamon, trzeba porządnie puknąć tłuczkiem i teraz już pójdzie łatwo.
I po kilku minutach, kiedy przyprawy są już tak w miarę zmiażdżone, za chwileczkę jeszcze będę to miażdżenie kontynuować, tylko chcę wspomnieć tu o jeszcze jednym składniku, który jest wprawdzie opcjonalny, ale bardzo lubię go dodawać. Jest to kandyzowana skórka cytrynowa, taka twarda w cukrze, nie z tych takich miękkich, tylko taka dość mocno skandyzowana. Jak ją przygotować, pokazuję w osobnym filmiku. Ja ją przechowuję w takich mniejszych słoiczkach i na święta jak znalazł. W ten sam sposób można przygotować skórkę pomarańczową i do wypieków czy tego typu przypraw skórka ta jest wspaniała. Dodaję jedną łyżeczkę, taką dość solidną, nie żałuję tej skórki, ale też nie chcę, żeby ona zdominowała smak tej przyprawy. Tylko zobaczcie, ona jest naprawdę taka sucha. Można ją rozkruszyć. Nie jest z tych takich miękkich skórek. Jeśli nie macie takiej skórki, to można ją zastąpić odrobiną mniej więcej pół łyżeczki yy, startej skórki cytrynowej lub pomarańczowej i dodać ją do tych przypraw i razem zmiażdżyć. Kandyzowana jest o tyle lepsza, że jest po prostu sucha i nie wniesie, nie wniesie wilgoci do tej yy, przyprawy. I dalej miażdżę. No i kolejne kilka minut i wygląda to tak. Przyprawy przepięknie na miałko zmiażdżone. Skórki w sposób oczywisty nie zmiażdżę, ale to nie szkodzi, bo teraz po prostu ją wyjmę. Ona już cały swój aromat oddała do przyprawy i o to właśnie chodziło. A wyjąć ją jest bardzo łatwo. No i tak to wygląda. Pachnie obłędnie. Jak sami widzieliście, przyprawa jest bardzo prosta do przygotowania. Trochę tej skórki cytrynowej można tutaj zostawić. Ja bardzo chętnie tę przyprawę wykorzystuję nie tylko do wypieków, ale także do przyrządzania przepysznych, gorących herbat korzennych czy kaw korzennych. I wówczas ta skórka cytrynowa, nawet jeśli tutaj zostanie, to ona odda wspaniały aromat do naparu wraz z pozostałymi przyprawami korzennymi. Będzie to naprawdę bardzo fajny i rozgrzewający napój na zimę. No i przyprawa gotowa, wykorzystuję ją na bieżąco. Robię ją zazwyczaj w takich ilościach mniejszych, bo nie lubię jej przechowywać, wolę sobie ją ugnieść, zmiażdżyć na świeżo. Dzięki temu wyroby czy wypieki mają naprawdę niezapomniany aromat. I gotowe to jedna z tych rzeczy kulinarnych, przy których bardzo żałuję, że kamera nie jest w stanie oddać zapachu, bo oczywiście, jak sobie wyobrażacie, pachnie to naprawdę obłędnie. Zresztą każda przyprawa korzenna, niezależnie z jakich składników ją przyrządzicie, będzie pachniała wspaniale. Świeże, świeżo zmiażdżone przyprawy w moździerzu po prostu muszą pachnieć pięknie i o wiele intensywniej, aromatyczniej i smaczniej niż te gotowe mieszanki ze sklepu. Przy czym absolutnie nie umniejszam tych gotowych przypraw korzennych ze sklepu, bo one są także znakomite i w dzisiejszych zabieganych czasach doskonale zdają egzamin w gospodarstwach domowych, ale jeśli tylko macie czas, a sami widzicie, że niewiele go tutaj trzeba, to przyrządźcie własną przyprawę korzenną i gorąco do tego zachęcam. Świetna nie tylko do wypieków, ale także do napojów.
To na deser szybko obiecana herbata z własną przyprawą korzenną. Właśnie ta, którą przygotowałam do herbaty, jest świetna, z tą skórką cytrynową, czy to startą, czy kandyzowaną, wyśmienita. E, Korzystam z takiego urządzenia do zaparzania herbaty, dzięki temu oddzielę ładnie fusy, ale to może być dowolny zaparzacz. E, Pół łyżeczki e, ulubionej czarnej herbaty, pół łyżeczki przyprawy korzennej, najlepiej z jak największą ilością skórek cytrynowych. Zamykam, wkładam do kubka bądź filiżanki, bądź dzbanka, w którym parzę herbatę i oczywiście świeżo zagotowana woda. I zaparzyć jak klasyczną herbatę, czyli zostawić na kilka minut, można pod przykryciem, można bez przykrycia, żeby herbata porządnie naciągnęła, żeby przyprawy uwolniły swój aromat. Właściwie już go teraz uwalniają i po tych kilku minutach będzie gotowa. Po kilku minutach herbata pięknie naciągnęła, jest intensywna i naprawdę wspaniale pachnąca. Ruszam tak delikatnie tym siteczkiem, żeby umożliwić swobodny przepływ gorącej wody pomiędzy herbacianymi liśćmi, po czym wyjmuję i herbata jest gotowa. Podaję na gorąco z brązowym cukrem lub z miodem, jeśli lubicie dosłodzić. Z cukrem słodzę na gorąco, z miodem czekam, aż herbata nieco przestygnie, żeby nie dodawać miodu bezpośrednio do gorącego płynu. Doskonała herbata na tę porę roku, cudownie rozgrzewa i poprawia nastrój. Mam nadzieję, że zechcecie ją zrobić. Potraktujcie ją, ją jako bonus do domowej przyprawy korzennej, do której przyrządzenia gorąco zachęcam. I zachęcam także do zabawy z korzennymi przyprawami, stosując różne proporcje i różne mieszanki, uzyskacie za każdym razem nieco inny, aczkolwiek zawsze przyjemny, korzenny efekt. Smacznego!